Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał i tam pokażę, jak dokończyć rozwiązanie tego zadania. Natomiast teraz powiem Ci, jak je zacząć. Moja pierwsza uwaga do tych zadań. Jeśli chcesz się nauczyć je porządnie liczyć, to musisz rozwiązać każde zadanie z tego tematu. Dzięki temu zdobędziesz doświadczenie potrzebne do stosowania w dowodzeniu średnich arytmetycznych, geometrycznych i kwadratowych. Będziesz wiedzieć, którą z tych średnich masz zastosować. Tak jak na przykład w tym zadaniu. Zobacz, w założeniu pojawia się iloczyn. Iloczyn dwóch liczb. Dwóch liczb dodatnich. Pamiętaj, że średnie możemy stosować tylko wtedy, gdy mamy liczby dodatnie. Więc skoro mamy liczby dodatnie i jest tutaj, jest, tutaj jest ich iloczyn, to iloczyn dwóch liczb występuje w średniej geometrycznej, we wzorze na średnią geometryczną. Natomiast jak pojawiają się kwadraty, to oznacza, że będziemy mogli zastosować średnią kwadratową. Dlatego zapiszmy, że średnia kwadratowa jest zawsze większa bądź równa od średniej geometrycznej. Od tego należy zacząć rozwiązanie. Stwórzmy zatem średnią kwadratową dla liczb a i b. Bardzo prosta rzecz. Sumujemy kwadraty tych liczb, dzielimy przez dwa, czyli tak jakbyśmy liczyli średnią arytmetyczną kwadratów dwóch liczb, sumy kwadratów dwóch liczb, ale do tego musimy jeszcze zastosować na całości pierwiastek kwadratowy. Większe równe, przepisuję symbol z góry i teraz tworzę średnią geometryczną. Średnia geometryczna też jest bardzo prosta. Popatrz na wzory w podręczniku. Zapiszemy a razy b i pierwiastek na tym nakładamy. Taką nierówność będziemy musieli doprowadzić do postaci, którą widzisz w tezie. I tą część rozwiązania pokażę już w odcinku bonusowym.